Dzień dobry. Popatrzmy dzisiaj, co u Ciebie, co dla Ciebie. Co ma dla Ciebie tarot na dzisiaj? Kochanie, królowa kielichów. Ktoś ma do Ciebie żywe, prawdziwe, autentyczne uczucia. Ale warto by było też na siebie samego popatrzeć z miłością. Muza inspiracji, czyli król buław. Przyda Ci się odrobina ognia i działania. Ruszaj, ruszaj, bierz się za siebie dzisiaj. Bierz się za siebie. Wtedy cały kosmos świata, czyli cały wszechświat będzie Ci sprzyjał. Pamiętaj o tym. Czego jeszcze nie wiesz? Ach, wiesz, większość naszych obaw rodzi się w głowie. Zostaw głowę, co tam na Ciebie czeka. Uda Ci się przełamać swoje poczucie oddzielenia i samotności. To jest właśnie to.